A tutaj mamy taki typowy winogron sadzony przez działkowiczów w szklarniach, który jeszcze do ubiegłego roku piął się po całym suficie, wychodził przez szyby poza szklarnię, uszkadzał szkła, kiepsko owocował, zacieniał całą szklarnię. Został on dosyć mocno przycięty w tym roku wiosną. No i jak widać, ma się całkiem nieźle. Są fajne latorośla, które w przyszłym roku będą już łozami. I postaram się jakoś prowadzić te łozy, żeby latorośla rosły w miarę w sposób opanowany, a nie w taki dziki, jak zazwyczaj bywa to w szklarniach. Jak widać, cięcia te były dosyć radykalne. Grube bardzo konary zostały przycięte, ale latorośla są dosyć ładne. Tam zrobiłem wstępną selekcję tych latorośli w ten weekend, ale jeszcze brak praktyki i e, takich corocznych obserwacji powoduje, że to jest tak, jak jest. Zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że tutaj trochę zawiązków jest. Niektóre są ładne, niektóre mniej, ale zobaczymy, czy będzie z tego coś. Jakiś owoc smaczny, niesmaczny. Nie wiadomo. Czas pokaże. Na pewno nie może to rosnąć w taki sposób, że zajmuje całą szklarnię i końce wystają jeszcze ze szklarni.